Siemano widzowie. Dziś zagramy se w Hello Neighbor. Czekajcie, tylko coś zrobię, dajcie mi tylko coś zrobić. Nie wiem, czy tak nie będzie działało, ale poczekajcie chwilkę, tylko coś zrobię. O, już. Dziękuję wam bardzo. Czy tak będziecie widzieć w ogóle coś? Tak będziecie tylko widzieć. Tak. A jak tylko muszę zrobić to... Tak, czekajcie. Coś wymyślę. Muszę na chwilę wam tak postawić, ale sorry, zaraz zaczniemy film. Tylko. Po prostu wezmę coś, co będzie dobre do nagrywania po prostu filmu. I teraz chyba widzicie, będziemy nagrywać sobie Hello Neighbor i idziemy do jego domu, ale on mi podejrzanie wygląda, że tak w nocy chyba będzie dobrze, ale on stoi przy drzwiach. Ja myślę, by on weszedł tam. Koniecznie. Przyda nam się lornetka, da się przez nią patrzeć. A nie, on idzie do domu. Spróbujemy tu bokiem jakąś. Dobra, nie zauważył mnie. Dobrze, nie zauważył mnie. Spoko. Chyba w tym gdy... O! Znalazłem coś tu ciekawego. Przekręćmy to. Dobra. Każdy sąsiad wie, jak się uciekał kogoś z domu. Nie? Tak widzowie? Mamy młotek, kurczę. Dobra, w domu nas nie złapie, tak? Nie wejdzie na teren naszego domu? Dokładnie, on nie wie, że nie może wchodzić, a da się w różne sposoby wziąć ten młotek. Nie, można go tylko tak wziąć. On jest lepszy niż zwykły Hello Neighbor, bo... No idź stąd! Przecież mnie nie złapiesz w moim domu. Do widzenia, panie, to mój dom. No.
To nam się przyda. Jak ja bym mu pierdyknął z tych grabi. Jakbym mu tak z tego pierdyknął, tylko to muszę wziąć. Nie mogę tu? Dobra, on stoi przy drzwiach. Ale czy on tam wejdzie? Dobra, on się tam... Dobra, on nie wejdzie do środka. To my też wejdziemy do środka. Ale po cichutku. Bo on tu może być w środku. Dobra, coś tutaj zrobiliśmy. Ale coś on chyba usłyszał. Kurczę. Bierz ten dzwonek, uciekamy. O! To zamknijmy te drzwi. Sale nauki tu mamy jakieś. Ten Hello Neighbor jest całkiem spoko grą. Ej. O, znalazłem coś. Lornetka. Znalazłem lornetkę. Przyda się, a da się przez nią patrzeć? Da się, to świetnie, biorę ją. Kurczę, bym wyszedł na górę. Oj. To my z takimi chętnymi sąsiadami tutaj przyjdziemy przecież. Kolejne drzwi jak zawsze są zamknięte. Mogę iść do kibelka? A, może tutaj coś znajdziemy? No, nic nie ma. Mogę jechać windą? Nie, nie mogę jechać windą. Dobra, oglądajcie film, widzowie. Oj. Tu chyba możemy się ukryć przed takim panem sąsiadem. W takiej szafce.
Ale w razie czego? Zróbmy dla nas... Oj! Ale patrz, ja zrobiłem. Ja wybiłem tu... Ej! Spadliśmy. Oj! Co tego nie słyszę? Co się stało? Aha, bo są problemy, bo ja gram na Steamie. Dobra, musimy jeszcze raz spróbować. Bo na Steamie są takie problemy z tym Hello Neighbor. Bo na Steamie zawsze w każdym Hello Neighbor są problemy, ale dobra, zaczynamy. Dobra, nasz sąsiad. To idziemy od razu do... Jak zaczniemy nasz tutorial, wejdziemy do środka. Ja chcę to pominąć. Ej, dobra, udało się. I mamy kluczyk, ale czy tu ile kluczy potrzebujemy do tej gry? Czy ta gra inne wersje Hello Neighbor zainstalujemy do Steama? Bo takich dużo aż nie ma, tak tyle tych Hello Neighborów, ale otwieramy drzwi. Tu też. Nie mogę iść spać od razu. W szufladach nic nie ma. O, nic nie ma. Pusto wszystko. Patrz tutaj. Tu nagrywam bez kamer. Bez niczego, na takich super sprzętach, ale wszystko tutaj weźmy sobie. O. Tak. Cafeteria, stoleczki. RMG, dobra. Dobra, wszystko tu spakujmy. Weźmy jeszcze na przykład sobie. O. To no, nowa będzie przecież dobrze się prezentowała. Bo spróbujmy najpierw znaleźć ten wytrych. To i tak bardzo łatwo znaleźć ten młotek. Ja wiem, gdzie iść, ale mi się wydaje, że młotek jest, bo w czasie tej cutscenki widać, że młotek niby jest. Jest w... Nie, takie... Tak mi się nie podoba. Ja bym chciał... Nie chcę nocy. Nie chcę. O, cutscenkę chcę.
Co tu się dzieje? My tu wtedy się tak ciekawiliśmy też, ale to i tak no dali. Zamykam. PSR. Więc lato lepiej wszystko wezmę, a to tak. Bo tutaj się niby da dzwonić do sąsiada i to zobaczymy, czy u niego to dzwoni w ogóle. Zostawmy to tutaj. O, a my idziemy zobaczyć, czy u niego dzwoni telefon. Komura nasza kochana. Dobra, możemy wyjść do środka. Dobra, wchodzimy tu. Cztery. Ej. I mamy młotek już. Dobra, weźmy go. A tu? Dobra, to tu sprawdźmy. Dobra, ja tu chcę sprawdzić, co tu jest. Ej, halo. No to będzie coś fajnego kryło. Dobra, nasz sąsiad jest teraz. Nie mogę wyjść z naszego domu. Kurczę. Straciłam młotek. Straciłem taki młotek dobry. No to wracamy do domu, wracamy do domu. Dom jest tutaj gdzieś. Dobra, młotek jest tu, leży. Dobra, udało się podkraść i rzeczy potrzebnie kryjmy gdzieś tutaj, o. No ale sorry, że mam Hello Neighbor na Steamie, bo tak mi się trafiło, że tutaj zgubiłem już urządzenia przydatne. Ale na szczęście ten młotek jeszcze jest gdzieś indziej, ale nie, ja chcę iść pod łóżko. I zgubiłem młotek. Dobra, no spróbujemy. Potrzebujemy dzwonka, łopaty. O! Dobra, musimy iść. A, latarka się przyda. Przecież latarka nie zaszkodzi. No i idziemy.
Bo chyba dziś chcę się dostać. Zabezpieczenia. O, zamykamy je. I wchodzimy do naszego obcego domku. To nie nasz dom. Dobra, naszego sąsiada tu nie ma. Dobra, jest młotek. A tu jest łom. Dobra, mam go. Dobra, weźmy latarkę. Dobra. Latarka. Bo dzięki latarki możemy oczywiście patrzeć w sekretne miejsca. A gdzie sąsiad? Dobra, idę drzwi odbarykadować. Dobra. Go nie ma w domu. I a łomem też to mogę. To łom. Dobra, jeszcze tutaj. Musimy te drzwi spróbujemy w tym odcinku otworzyć, ale nie wiem, czy się uda. Musimy się dostać na górę. Dobra. Ale to jak nam się przyda do czegoś, to sobie zostawimy to tutaj. No i znów. Ale i tak łomem się da to samo robić. Jak łom i tak będzie. Ja spróbuję się przespać, żeby był dzień. Oj. To wszystko to mój sen. Dobrze.
Dobra, musimy iść na górę. Nie będę oknem wchodził do kogoś chałupy. Dobra. Nawet nie widziałem. Bo muszę stąd uciekać. Ale tu jest wszędzie cichutko przez ten cały czas. No bo go tu nigdzie nie ma. Ale teraz się włączył alarmik, więc on gdzieś w pobliżu jest. Ale na pewno jest gdzieś w domu się znajduje. Pułapki tu on włożył. Dobra, bierzemy tam pułapkę. Do widzenia. Nie chcę tych pułapek tu widzieć. I uciekam, bo on usłyszał. A on teraz tutaj przyjdzie, to my bezpiecznie możemy iść na górę. A mamy dzwonek w ogóle? Ej, gdzie jest nasz dzwonek? A no to właśnie my nie mamy, właśnie my po to mamy iść na górę. Po dzwonek. Dobra. Bierzemy dzwonek. No i tu do szuflad. Spójrzmy, tu wszędzie. A tu możemy się ukryć, tylko musimy się lekko tutaj schować. No i tu przed sąsiadem. To dobra skrytka. Tu musimy coś ciekawego. O, szczelnica, to nasza. Czegoś potrzebujemy, klucza na pewno. Czy potrzebujemy wiatrówki? No i będziemy mogli za 300 punktów jabłko, pilot albo klucz. Klucz za najwięcej punktów. Ale wszystko nam się przyda oczywiście. Idziemy do sali oczywiście. I tu weźmy 7 razy 5, 7 razy 5. To będzie 3. Gdzie mamy literę 3, a tu mamy, dobra. Gdzieś tu musi być 3. Równa się 3. No ej, o tu leży 3, dobra. Nie wiedziałem, że ta gierka aż tak będzie się fajnie prezentowała, że taką fajną gierkę sobie dzisiaj pogramy.
No, weź tą trójkę. I ją tu przyczepmy. O, zadziałało. Równa się 3. 9 razy 9 odjąć 2 i 3. No dobra, nie będę robił tego zadania, to i tak nic nie daje. Może w kolejnym odcinku się to ogarniemy, ale tak to nie będę rzucał w okno, bo on tu zaraz przyjdzie sąsiad nasz, więc lepiej stąd zmykajmy. A szuflady nasze puste są. Już się wystraszyłem, że to sąsiad. No to Kingi mogę wziąć? Dobra. To ją tu włóżmy, żeby się tu gdzieś bagowała, srała. Niech się ona przywróci. A tego nie usłyszał? Dobra, ja idę na dół. Dobra, i uciekam przez okno. O, udało się. Ja w bezpieczne miejsce se pójdę. Dobra, to sąsiad poszedł teraz. Dobra. O tu. Dobra. Dobra, dzwoneczek. O. Dzwoneczek. Dobra, bierz łopatę. I kopiemy. Kopiemy. A co w środku?
O! Mamy nową księgę. O, daję. Czyli my mamy tutaj, jest instrukcja obsługi. To bierzemy ją ze sobą. A zły ja U nakliknę ja. Się W chodzi przyciskiem. Nie wiem, czy jestem bezpieczny w tym domu. Nie wiem. Nie wiem bardzo. Dobra, przeszukaj, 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 przeszukaj. W tym domu jest pusto. A szuflady chociaż przeszukać? Dobra, szuflady mogę przeszukać. Ale chociaż na tyle, że jeszcze kiedyś nagramy tego Hello Neighbora. Jutro nagramy, bo jestem Wojtek B. My nagrywamy wszystko, tylko my tu mamy deskę od trumny. Dobra, wszystko transportujemy do naszego domu. Bo oczywiście wszystko tu jest pragnione. Dobra. Zagadka rozwiązana tylko w piwnicy. Piwnicę rozwiążemy w kolejnym odcinku, ale na dzisiaj to już koniec, więc pa.